Solidarni. Rozwój wolontariatu narzędziem wzmacniania społeczeństwa obywatelskiego. Projekt realizowany przez Stowarzyszenie Solidarności Globalnej w Lublinie. Solidarnościowy serwis radiowy.
Zapraszam Państwa na audycję Stowarzyszenia Solidarności Globalnej, a w programie Informacje ze świata i wartość międzynarodowej solidarności. Dziś następne spotkanie bardzo polecam, a w audycji o skomplikowanej sytuacji w Gruzji. Anna Opasiak, zapraszam Państwa na magazyn. To, co jest pierwszą specyfiką Gruzji, to jej położenie. Państwo leży na pograniczu Europy i Azji, na Zakaukaziu, zatem południowym Kaukazie. W kraju są też tereny, gdzie dominuje inna niż gruzińska narodowość, no a sami Gruzini, którzy stanowią zdecydowaną większość ludności w państwie, też mają różne korzenie.
Ostatnio zamieszkiwali na tym terenie ponad 112 narodowości.
Mówi Marina Szukaszwini, powołując się na ostatni spis ludności w Gruzji.
Każdy mieszkaniec Gruzji czuje się częścią tej ziemi, tej kultury, ale jednocześnie nie zapomina i o swoich korzeniach.
I warto powiedzieć, że mimo tej różnorodności w Gruzji nie następowały walki na tle narodowościowym. Wyłomem była zewnętrzna interwencja. Rosja, chcąc osłabić Gruzję, wzmocniła w latach 90. m.in. wewnętrzny konflikt o przynależność państwową Abchazji, a następnie w 2008 doprowadziła do separacji i Abchazji, i Osetii Południowej. Te interwencje spowodowały masowe wysiedlenia Gruzinów ze wspomnianych terenów.
Но действительно, года стали, мы называем их вынужденно перемещенные лица, не беженцы, потому что они остались в своей стране.
Bardzo szybko, bo już w ciągu roku po wybuchu wojny zapewniono tym ludziom mieszkania. My ich nazywamy uchodźcami wewnętrznymi, przesiedleńcami, ponieważ pozostali w granicach swojego kraju.
Вы видели, им дома при одного года.
I niestety, jeżeli domy buduje się bardzo szybko, nie są one specjalnie solidne i w efekcie konieczne było realizowanie dodatkowych projektów ocieplania domów.
И потом сильных изменений не было. Когда дома построены очень быстро, они не очень дома сделать утеплителем, чтобы в домах более тепло.
Mówi Julia Haraszwini, prezes gruzińskiej organizacji Consent, wspierającej wewnętrznych uchodźców Gruzji. Jak jednak dodaje, problem mieszkań to jeszcze nie wszystko.
У этой группы людей, которая это безработица.
Głównym problemem ludzi, którzy stali się ofiarami wojny z 2008 roku, jest bezrobocie.
Хотя в большинстве деревень, где им построили дома, им дали землю.
Chociaż w większości miejscowości, gdzie wybudowano dla nich domy, otrzymali również ziemię i choć znajdują się teraz w pobliżu miejsca, gdzie mieszkali wcześniej, to aby uprawiać ziemię, trzeba mieć traktor, nasiona, trzeba mieć czym zapłacić za paliwo, a wszystko to są duże wydatki.
Но и хотя этот район близок к тому району, где они жили раньше. Но все-таки, чтобы обрабатывать землю, нужно иметь трактор, нужно иметь... Это большие расходы.
Wewnętrzni uchodźcy mają problemy z pracą, a zatem trudno im o materialną niezależność.
W tych wyzwaniach Gruzinów wspiera Stowarzyszenie Solidarności Globalnej i to właśnie dzięki lubelskiej organizacji część tamtejszych mieszkańców mogła stworzyć miejsca pracy.
W zależności od miejscowości, od specyfiki i potrzeb poszczególne kursy się odbywają.
Mówi prezes Stowarzyszenia Solidarności Globalnej Renata Dobrzyńska.
Kupiliśmy komputery czy maszyny do szycia. Poza tym dostęp do służby zdrowia jest w pewien sposób ograniczony, dlatego projekt właśnie też przewiduje opiekę medyczną.
Pomoc w finansowaniu tzw. Lotnych szpitali. Te działania trwają od 11 lat i obejmują różne tereny Gruzji, Tbilisi, Gori, Kutaisi czy Borżomi. A ostatnio wolontariusze stowarzyszenia ruszyli ze wsparciem następnych terenów. I m.in. z pomocą dotarli do Pankisi. Jest to dolina w północno-wschodniej Gruzji, położona w pobliżu granicy z Czeczenią i Dagestanem. O tym, jakie tam ludzie mają problemy, mówi mieszkaniec wąwozu Maga Medmo Margoszwili.
Во-первых, у нас нет рабочих места. И еще миграция.
Pierwszy problem to brak miejsc pracy. Drugi problem – migracja, ściśle powiązany z pierwszym, czyli migracja, bo nie ma miejsc pracy.
Очень большая проблема у нас. Ну, в общем, это из-за того, что тут там у нас нет рабочих мест.
I trzecie to jest edukacja. Nie mamy ani dobrych szkół, ani uniwersytetów, ale tak naprawdę to wiąże się z tym, że nie ma pieniędzy.
И третье, это нет у нас, нет там денег нет.
Wąwóz Pankiski w większości zamieszkują Kistowie. Jest to etniczna grupa spokrewniona z Czeczenami. W Gruzji są od XIX wieku i mają swoją, a jakże skomplikowaną historię. Mówi o niej przewodniczący starszyzny w wąwozie pankiskim. Na koniec magazynu polecam zatem Państwu i te historyczne odniesienia.
Это время войны, Кавказской войны, когда Россия...
To było za czasów wojny kaukaskiej, kiedy Rosja próbowała podbić Kaukaz Północny. Kistowie nie chcieli poddawać się Rosjanom, dlatego zmuszeni byli się przenieść, szukać dla siebie miejsca do życia. Drugim powodem była krwawa zemsta. Część była zmuszona uciekać przed prześladowcami i szukać dla siebie miejsca do życia gdzie indziej. Ważnym powodem były też względy ekonomiczne.
Причина это экономическая.
Dolina Pankiska w Gruzji. Tam wolontariusze Stowarzyszenia Solidarności Globalnej będą jeszcze podejmować pomocowe działania. A w audycjach o międzynarodowej solidarności i sytuacji krajów tych bliższych, ale też tych bardziej odległych zapraszamy Państwa na następne wydania.
Projekt Solidarni. Rozwój wolontariatu narzędziem wzmacniania społeczeństwa obywatelskiego, współfinansowany ze środków Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich.